Siema, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowościach, no i o tym, co weszło do gry. Weszła drużyna Winter Wildcard trzy, czyli drużyna, w której E A postanowiło, że namiesza. Dlaczego namiesza? Mamy chociażby Jaszyna na środku obrony, Alvero na bramce, gdzie ten zawodnik był C D M-em. Tyle dobrego, że on ma chociaż dwieście centymetrów wzrostu, więc może to nie być taki zły bramkarz. Ale mamy też na przykład Courtois na ataku, Casemiro na ataku, Koundé na S P D, czyli zawodnicy, którzy nigdy w życiu tam nie występowali, znaleźli się w tej drużynie na tych pozycjach. Tak samo Sanchez jest na, e, lewym skrzydle, gdzie on był zawsze na przykład napastnikiem. E, Bergkamp na C M, też, e, zawodnik, który był chyba na S N, tak dobrze mówię? Miro Klose na S P D, Laudrup na prawej obronie. Mm, Trochę wydaje mi się, że polecieli. Może te karty jako tako się wpasują. Ym, W sumie pamiętamy w tamtej Fifie, kiedy German Bole były totalnie O P, no to najlepszym pomocnikiem był bramkarz, tak? A co do takiego majtania, to dzisiaj między innymi wyjdzie Alisson podobno na pomocy. No ale zanim o tym, skończmy jeszcze o tej drużynie, czyli E A namieszało z tą drużyną, ale oni by nie byli sobą, gdyby coś pomylili. I okazuje się, że ten zawodnik tak naprawdę gra w Premier League. I wydali jego kartę w Turcji. Co to może oznaczać? Być może, znaczy powinien dostać kartę w Premier League. Nie wiem, czy już dostał, bo nie sprawdzałem, ale ogólnie powinien mieć kartę tą z Premier League. Obrońca boczny z Premier League dziewięćdziesiąt dziewięć tempa będzie kozakiem. Ostatnio E A, jak pomylili się z Cruyffem, oddawało coinsy. Nie wiem, czy dalej, jeżeli to kupicie, czy by oddawali. Yy, No ale jeżeli tak, jeżeli kupiliście po dziewiętnastej, ja info wrzuciłem między innymi o tym gościu na Discorda, yy, dla patronów, że być może będzie warto w niego sobie zainwestować, ale totalnie nie sprawdzałem, czy on ma odpowiednią ligę, tylko zdziwił mnie obrońca dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, tempa. Jeżeli faktycznie on będzie z Premier League, jeżeli będą oddawać coinsy, no to osoby, które sobie ze mną weszły, właściwie które sobie weszły, bo ja nie wchodziłem w nic wczoraj, em, w tego zawodnika na Discordzie powinny mieć zwrócone, e, coinsy. Jedziemy dalej. Jeżeli chodzi też o drużynę tą wildcardową, no to widzieliście, że był tam Saliba. I teraz tak, okazuje się, że ten Saliba kosztuje ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy. A w ewolucji możecie zrobić tego Salibę za sto sześćdziesiąt. No jak zwróćcie uwagę, mają ten sam styl gry, Ten Saliba lewy ma co prawda dwa mniej oceny ogólnej, ale czym on to się tak naprawdę różni? Dlaczego jest to dwa oceny ogólnej mniej? Jest szybszy, gorzej strzela. Czy strzały u środkowego obrońcy są potrzebne? Zadajcie sobie pytanie, znaczy odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Wiadomo, że zdarza się coś takiego jak Kompany, który longshotem daje y, mistrzostwo Anglii, tak, na farcie Manchesterowi City, ale myślę, że to nie o to chodzi w FUT Champions, bo macie od tego innych zawodników. Troszkę lepsze podania, tutaj faktycznie ten Saliba mocno wygrywa, dwa gorsze dry-, dwa dryblingu różnicy, ale staty obrońcy tutaj się nie różnią. Czyli tak naprawdę z tych najbardziej potrzebnych statystyk za dwa dryblingu i trzy podań dopłacacie dwieście tysięcy coinsów, bo wszystko inne oczywiście mają takie same i gwiazdki, i pracowitości. Więc jeżeli chcieliście kupować tego Salibę, zastanówcie się dobrze, czy nie lepiej sobie zrobić tego zawodnika w ewolucji. Yy, o tym za chwilę. Yy, co jeszcze? W tym sezonie mogliście zauważyć, że FUT Champions było przedłużone o dwadzieścia cztery godziny. I ludzie myśleli, że E A po prostu na święta zrobiło taki prezent osobom i te, em, te FUT Champions było po prostu jednorazowo przedłużone. Z tego co informuje nas FutDong, który on się raczej nie myli, e, w sezonie trzecim, czyli w tym, którym aktualnie mamy, każde FUT Champions będzie przedłużone o dwadzieścia cztery godziny. Nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo dobra decyzja. E, Męczące jest, znaczy wiadomo, jak, jak się pytają większość prosów, co oni by wrzucili, to oni by chcieli, żeby tych meczy było trzydzieści albo czterdzieści. Tak? I słyszałem już takie wywiady, że każdy pros powiedział, że jest za mało meczy, meczów w FUT Champions. Czy casualowy gracz chciałby tego powrotu trzydziestu meczy, czy jak na P C było czterdzieści w jeden weekend? No myślę, że nie. Dla nas to dodatkowe dwadzieścia cztery godziny to jest po prostu ułatwienie życia, bo możecie sobie teraz grać pięć meczy w piątek, pięć w sobotę, pięć w niedzielę, pięć w poniedziałek. Czyli tak naprawdę półtorej godzinki każdego dnia, czy godzinka. Jeżeli trochę tam potraficie przycisnąć przeciwników lub ktoś po prostu będzie chciał szybko zagrać FUT Champions i macie na strza-, zrobione, tak? Praktycznie jeden strzał, szybka akcja i macie wolne, jeżeli to tru-, FUT Champions traktujecie jako trochę męczarnię. Co dalej? To, co dzisiaj wyjdzie, czyli dzisiaj wychodzi Alisson. Za logowanie darmowe dostaniemy Daily Dudka, naszego Polaka rodaka. I to może być spoko opcja, żeby w niego dzisiaj zainwestować, ale o tym będę mówił za chwilę, kiedy będzie segment handlowy. Dostaniemy nową ewolucję, refresh paczki za dziesięć i za trzydzieści coinsów. Yy, Podgląd tego pika zbugowanego, czy zbugowanego, no ja mam cały czas wątpliwości, jak to rozumieć. Czy to miały być ikony wszystkie base plus karty, które wyszły w S B C, czy to miało być i ikony, i karty, które wyszły w S B C, czyli tak naprawdę tam powinien być tylko Ballack, e, tylko zwykły Dalglish, zwykły e, Stoiczkow. Czy to chodziło o te ikony, czy o wszystkie? Tutaj e, E A cały czas brnie swoje, e, ale clickbaitowy tytuł, otwieramy zbugowanego pika, e, działa na streamach, z tego co widziałem u niektórych większych streamerów jak najbardziej, więc oni się tego trzymają. Więc ten pik się odnowi, odnowi się osiemdziesiąt pięć plus pik, odnowi się trzy razy, yy, rozbudowa dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. No i on tutaj coś zapowiada, że będzie coś jeszcze. Yy, co to będzie? No na pewno będą to jakieś dodatkowe paczki. A czy coś więcej jeszcze jej wymyśli? Zobaczymy. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze wyszło w grze, to jeszcze wyszedł Mina. Mina wyszedł jako objective, yy, przy czym trzeba pamiętać, że ten wcześniejszy objective, który był, yy, tego Francuza, bo zapomniałem, wypadł mi z głowy jakoś nazwa, dalej jest aktywny i będzie aktywny do końca tygodnia razem z Miną. Co trzeba zrobić? Strzelić pięć goli używając graczy Serie A. Możecie to robić w Squad Battles, trzy asysty z minimum osiemdziesiąt defa, czyli tak naprawdę jakimś pomocnikiem pewnie lepszym możecie to zrobić. Yy, nie stracić więcej niż dwóch goli w trzech oddzielnych meczach i wygrać sześć meczy mając trzech graczy Serie A. Czyli jeżeli dorzucicie sobie jeszcze tam Francuza i trzech piłkarzy z La Ligi bodajże, to możecie robić ich naraz, tak? Czyli właśnie trzech graczy Serie A, trzech graczy z La Ligi. Ważne, żeby był Francuz, który te gole będzie strzelał i robicie sobie i Minę, i tego zawodnika, który był naraz. Kolejna sprawa, Winter Daily, tak wyszły wyzwania, czyli musicie zagrać trzy mecze codziennie i wtedy dostajecie tak po kolei nagrody. Za całość paczka za sto tysięcy, za sześć zrobionych macie pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, tak jakaś paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, paczka za, nie, to jest za dwadzieścia pięć tysięcy, a to jest za dwadzieścia pięć, to jest za dwadzieścia pięć, to jest za dwadzieścia pięć, czyli trzy paczki za dwadzieścia pięć, dwa razy ekspres, pięć razy osiemdziesiąt cztery plus i za całość paczka za sto ka. Jak na to, że i tak, i tak będziecie grali, spoko opcja, zawsze to są dodatkowe paczki, które możecie trzymać już na toty. Ja w tym tygodniu będę otwierał ostatnie nagrody za FUT Champions i mm, zarówno piki, jak i paczki będę już trzymał na toty.
Wyszła też nowa ewolucja z maksymalnym overallem osiemdziesiąt pięć, tak, Vision siedemdziesiąt osiem, Pace osiemdziesiąt cztery, Fizyczność osiemdziesiąt pięć, musi to być C M, maksymalnie osiem, y, playstyli. No i tutaj według wyliczeń, y, jakiś tam macie najlepsze trzy karty, które nadają się do tej ewolucji. Nic specjalnego według mnie, tyle że możecie sobie zrobić zawodnika, nie wiem, jeżeli jakiegoś specjalnego zawodnika lubicie, to możecie go zrobić, bo większość zawodników, no to plus dwa do tego pace'a niewiele nam pomoże. Wyszedł też pik osiemdziesiąt trzy plus, tym razem z drużyny jeden piętnaście, osiem dwa, osiem trzy, standardowy do przepalenia, taki jak zawsze. Nic nowego, po prostu się odnowił i dodali dodatkową drużynę. No i wyszedł Ian Wright, który ma pięć gwiazdek sztuczek. Y, Z tego co mi się wydaje, on ma playstyle z plusem trivelki, jeżeli się nie mylę. Dodatkowo możecie go na lewo, na prawo rzucać. Nie można go dać o, sorry, na napad. Y, Co trzeba zrobić? Złote, srebrne wyzwanie osiem jeden, osiem pięć, pięć, sześć sześć, siedem osiem. Czy to jest ciekawa opcja? Jeżeli chcecie coś nowego w swoim składzie, jak najbardziej. Y, Fajnie jest y, czas, znaczy podoba mi się to, że te karty dają coraz bardziej grywalne. Co prawda no sześćset tysięcy. Gdyby kosztował trzysta pięćdziesiąt, myślę, że byłby robiony na potęgę. Teraz przez to, że kosztuje, y, sześćset trzynaście tysięcy, no to obstawiam, że jego, y, oceny, jeżeli chodzi o użyteczność, no właśnie, szesnaście procent osób było tylko i wyłącznie na tak. Reszta osób totalnie olała to, y, tego zawodnika. No i teraz tak, dlaczego tu jest ta drużyna? E A zamieszało. Wczoraj znikła z paczek pierwsza drużyna Wildcard, ale druga, która wyszła w niedzielę, nie znikła. Czyli, y, mieliśmy, ma, bę-, znaczy będziemy mieli cały czas karty do końca, do piątku, y, Wildcard dwa, Wildcard trzy, ale te karty, czyli ten, y, Best of Winter Release, znika w niedzielę i teraz według mnie będzie można na tym bardzo, bardzo fajnie zarobić. Na kim zwłaszcza moje oczy na pewno najbardziej cieszy. Theo Hernandez według mnie jak najbardziej powinien się ruszyć. Perisic, Bremer, Davies, Karchaoui, Kante. Tutaj mam problem z Valverde, bo jeżeli on, y, zostanie wymyślone, że mm, karty nominowane do Toty wszystkie dostaną kartę na przykład plus jeden overalla, no to on może trochę spaść. Myślę, że ta Diani będzie bardzo spoko, jeżeli chodzi o inwestycje Winiego. I teraz tak, tej trójki pierwszej, w sumie z, tej, z, tej, z tego górnego rzędu zainteresował mi się tylko Diani, bo Haaland stuprocentowy pewniak do Toty, Mbappe stuprocentowy pewniak do Toty, Hansen, jeżeli będzie kobieca drużyna, sto procent Toty. Jeżeli chodzi o Winiego, wydaje mi się, że on może być jako karta dwunasta do głosowania. A zwykle tam wygrywa po prostu najlepsza karta do grania. Czyli według mnie wygra Vinicius, no bo nie oszukujmy się. Możemy powiedzieć, że Vini miał dobry sezon, ale lepszy sezon miał chociażby Harry Kane i w tym sezonie jest dużo lepszy Harry Kane. Więc jeżeli podchodzimy, no wiadomo, trójka w drużynie Toty to będzie musiał być zwycięzca Złotej Piłki, czyli Messi, będzie musiał być Haaland jako zawodnik, który tam no, potrójną koronę zdobył i musi być Mbappe, który był trzeci w Złotej Piłce, czyli pierwsza trójka Złotej Piłki. A o dwunastego zawodnika najprawdopodobniej powalczy Vinicius, który miał double-double, powalczy Kane, który jest na bardzo dobrej drodze, żeby pobić rekord lewego i pewnie jeszcze kogoś tam wcisną. Nie zdziwię się, jak tam będzie wciśnięty na przykład Lewandowski. Dlatego, że zdobył z Barceloną e, Mistrzostwo Hiszpanii, zdobył Króla Strzelców, na Mundialu też coś tam pokazał. Wiadomo, że mu, znaczy i teraz tak, y, zależy jak do tego podchodzimy, bo z częścią osób dyskutowałem, że Mundial już nie powinien się do tego liczyć. Ale czy oni faktycznie nie policzą Mundialu? No zdziwiłbym się, bo tak naprawdę ile? Miesiąc temu była ta gala Złotej Piłki i Messi tam dostał Złotą Piłkę za Mundial. Najlepszego bramkarza dostał Martinez jako zawodnik z Mundialu, no bo nie oszukujmy się, on w Aston Villa no nie jest jakimś wybitnym zawodnikiem. To było dużo, wielu zawodników, którzy dostali, z, powinni dostać tą nagrodę, jeżeli by nie liczył się Mundial. Chociażby, nie wiem, albo Ter Stegen, yy, Ederson nawet mógł dostać, chociaż no on nie broni fantastycznie, ale on też zdobył tą potrójną koronę. Tak? Czyli musimy sobie zdać sprawę, że nagrody klubowe czy nie klubowe mm, po prostu boostują ludzi do nagród. I teraz tak, yy, dlaczego to jeszcze odpaliłem? Jeżeli chodzi o te karty, kiedy je najlepiej brać? Zob- I zobaczmy, co się z nimi stało. Jeżeli mówimy o takim Teo, To zobaczcie, on w tym momencie kosztuje sto dziesięć tysięcy. Zobaczcie jego wykres. On zjeżdżał z trzystu sześćdziesięciu tysięcy, w najniższym punkcie sto dziewięć, sto jedenaście tysięcy. Czyli jesteśmy praktycznie prawie, no musimy, dobra, tą cenę musimy zignorować, sto siedemnaście tysięcy, sto osiemnaście. Jesteśmy prawie w najniższym punkcie. Kiedy będzie najniższy punkt? Według mnie te karty będzie trzeba brać dzisiaj, yy, około godziny między dziewiętnastą a dwudziestą drugą. To jest pierwsze okienko. Lub w niedzielę między dziewiętnastą a dwudziestą drugą. I teraz nie wiem, czy te karty są do mm, jutra do dziewiętnastej, czy do poniedziałku do dziewiętnastej. Yy, Szczerze mówiąc nie pamiętam. Wydaje mi się, że do jutra, więc jeżeli chodzi o inwestycje, to bym wchodził w nie teraz. No bo ten drugi Teo, zobaczcie, jaka to jest różnica. On tak naprawdę ma jeden pace'a więcej, cztery strzały, no tu jest największa różnica, dwa podań, jeden dribbling, jeden def, jeden fizyczny. Fizyczność i on kosztuje ponad milion coinsów więcej. Czy to jest logiczne? Odpowiedzcie sobie sami. Jeżeli macie złote karty tych zawodników, czyli macie złotego Haalanda, Viniego, Mbappe, Diani, Hansen, yy, Davisa, Kante, Valverde, może Kante nie, Valverde i chcecie jeszcze, czy Theo, i chcecie na nich jeszcze zarobić, to sprzedajcie je koniecznie, zanim ta drużyna wyjdzie z paczek. Najlepiej koło godziny, to się robi czternastej, trzynastej, coś takiego, kiedy ludzie wstaną, zjedzą sobie śniadanko i zaczynają grać i uznają, że sobie coś zmienią w składzie. Tak, nie sprzedawajcie tego po dziewiętnastej, bo jeżeli one wrócą do paczek, to zaczną po prostu na potęgę wypadać. Z tych takich, oprócz tego Theo, który bardzo przykuwa moją uwagę, wydaje mi się, że fajną opcją jeszcze na inwestowanie może być ten Kante, bo ten Kante też bardzo zleciał. Gra się nim fantastycznie. Tak, zobaczcie, on zlatywał z milion sto tysięcy, no dobra, po, no dobra, dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy. Zleciał, najniższy punkt czterysta osiemnaście ka, teraz czterysta trzydzieści, więc obstawiam, że jakieś czterysta dwadzieścia tysięcy on będzie mógł kosztować dzisiaj. I taki Kante, dlaczego on jest O P? Po pierwsze, macie, on ma z miejsca dwa zgrania, po dwa ma shopa, po trzy, według mnie E A zrobi tak, żeby Cristiano Ronaldo dostał jakąś kartę mm, związaną z Toty. Nie wiem, jakiś flashback Toty, coś takiego, bo no nie oszukujmy się, i fanboje Messiego, i fanboje Ronaldo są trochę odklejeni. Jeżeli jeden dostanie, zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli Messi dostanie za, dla wielu kontro, za kontrowersyjną złotą piłkę, to fani Ronaldo się po prostu spłaczą, więc żeby ich trochę y, uspokoić, że oni postanowili, tak jak gazeta France Football, dać Messiemu piłkę złotą za nic, no to muszą temu Ronaldo jakoś go zbustać. Poza tym każda karta dobra, która wyjdzie z Ligi Saudi, Od razu będzie tego Kante podbijać. Zobaczcie, jaka jest różnica między ifem jego. dziesięć tempa. Tutaj najbardziej tempo. Grałem tą kartą, ona zabiera wszystko. Ona by była w stanie okraść złodzieja z piłki, no nie? Jest fantastyczny. Jeszcze fajna karta, według mnie na przykład taki Davis yy, może się sprawdzić, bo jeżeli będzie Hurricane w Toty, to ten Hurricane będzie dosyć tani. Będzie leciał dosyć często, musicie sobie zdawać sprawę z tego oczywiście. Oraz oczywiście, oprócz tego, że będzie leciał często, jest tani, no to będzie linkiem do Davisa, a prosi nawet nim lubili sobie pograć na turniejach. Mi się podoba jeszcze Diani, oczywiście chodzi tutaj tylko i wyłącznie o kartę FIFA, sześćset czterdzieści siedem tysięcy, yy, zleciała z milion dwieście, najniższy punkt sześćset siedem. No tutaj ona już zaczęła trochę odjeżdżać. Yy, każda karta kobieca, jeżeli, powiem tak, jeżeli wyjdzie info, że toty kobiece będzie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ta Diani leci w górę. Chyba że ona dostanie to toty, ale wątpię, więc każda karta kobieca powinna wylecieć w górę. Tam w tym, jeżeli chodzi o kobiece toty, to będzie to praktycznie tylko Barcelona. Nie wiem, z kim Hiszpania wygrała Mistrzostwo Świata kobiece, no ale tam praktycznie cały skład to jest drużyna Barcelony, Ligę Mistrzów wygrała Barcelona. Co prawda na Wolfsburg i jeżeli chodzi o drugą, tak jakby mm, liczność, jeżeli chodzi o drużynę Toty kobiet, to obstawiałbym właśnie Wolfsburg i na przykład F K Pajor. Więc taka Diani jak najbardziej może polecieć w górę, tym bardziej, że no na pewno z Ligi Francuskiej też ktoś to dostanie. A Lyon, w który ona reprezentuje, w tym momencie ma, jest liderem i ma chyba wszystkie punkty zdobyte w całej lidze, w sensie chyba wygrały wszystkie spotkania. Więc nie śledziłem tamtego roku, jeżeli one zawędrowały dosyć wysoko w tej Lidze Mistrzów, Mistrzyń, w sumie Ligi, Lidze Mistrzyń, to jak najbardziej Diani również powinna oddać. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem. Dałem Wam kilka pomysłów na inwestycje. Mam nadzieję, że te odcinki Wam się podobają. Zostawcie łapkę w górę. E, zapraszam na live'a nocno-wieczornego, czyli około godziny dwudziestej trzeciej wystartujemy, może ciutkę później i zaczniemy grać F U T Champions, a jutro widzimy się na YouTubie. Strzelcie też subika, bo ponad siedemdziesiąt procent osób nie subuje jeszcze tego kanału, a ogląda filmy. Także na dzisiaj to wszystko. Na razie.